Witam Was w kolejnym odcinku z serii Kolekcja Pokemon T C G od zera. W tej serii budujemy od podstaw kolekcję kart Pokemon T C G z ograniczonym budżetem i z nastawieniem na to, że kupujemy karty, które w dłuższej perspektywie mają zyskać na wartości, tak żeby ta kolekcja, pomimo tego, że nie wydamy na, nie, na nią fortuny, dawała jak największą szansę na to, że będzie dużo więcej warta za kilka lat. W tym odcinku opowiem Wam o tym, jak dużą wtopę zaliczyłem, jeżeli chodzi o kupno. No, miało to być najcenniejsza karta w naszej kolekcji. I pokażę Wam, jak ma się cała kolekcja, jak wygląda Excel z czternastoma kartami, które już znalazły się w moim albumie, i pokażę Wam kilka ciekawostek związanych z szalejącymi cenami kart Pokemon.
ビカビカ。
Pikachu, Pikachu, Pikachu. No to miała być jedna z kart w kolekcji. I to karta, którą zamówiłem już ponad miesiąc temu. I to karta, przed której zamówieniem naprawdę poświęciłem najwięcej czasu z wszystkich kart, które już mamy w albumie, na to, żeby znaleźć dobrą ofertę, żeby się nie naciąć, żeby to była karta dobrej jakości, bo jak widzicie na Cardmarket pierwsze dobre osiem, jak nie dziewięć ofert za niższe ceny to są karty no, dość słabej jakości. To jest karta z setu Cosmic Eclipse, który został zaprezentowany w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli już sześć lat temu, więc nie ma szans, żeby tej karty przybyło na rynku w jakiejkolwiek istotnej ilości. Na samym Cardmarket jest tylko sto osiemdziesiąt cztery sztuki dostępne, z tego jak widzicie, no mało kart w dobrym stanie, a jeszcze mniej tych kart w języku angielskim. Jak sobie przeskroluję przez wszystkie oferty, które są dostępne w języku angielskim, no to potem już mamy oczywiście P S A dziewięć, P S A dziesięć. Do naszej kolekcji szukamy kart w dobrych cenach, szukamy okazji. I ja jak rozglądałem się za tą kartą, no to przede wszystkim szukałem wersji Near Mint, która nie będzie kosztowała, tak jak tutaj na przykład sto siedemdziesiąt pięć euro. Szukałem takiej kopii, która będzie kosztowała mniej niż sto, żeby wpisała się dobrze w ten nasz budżet, bo tysiąc złotych miało pójść na jedną droższą kartę, na trzy cztery karty po około sto złotych i reszta miało, miała być zagospodarowana na jakieś tańsze karty. Udało mi się namierzyć taką ofertę, która razem z wysyłką dawała cenę dziewięćdziesiąt euro. Do tego do oferty było dołączone zdjęcie, czyli coś bardzo ważnego przy takich kartach, które trochę więcej kosztują i kupujecie je z zagranicy. Ja w tym wypadku zamówiłem tą kartę od sprzedawcy z Belgii. On wystawił zdjęcia, na których karta wyglądała bardzo dobrze. Super centering, żadnych widocznych uszkodzeń, więc zamówiłem, czekałem dwa tygodnie aż przyjdzie. Z zadowoleniem zacząłem rozpakowywać kopertę, sprawdzam kartę z przodu, ideał.
Pięknie. Sprawdzam z tyłu. Zonk. Jak widzicie, karta wystawiona na cardmarket jako Near Mint od sprzedawcy z dobrymi opiniami, ze zdjęciem, które absolutnie nie pokazywało tej wady, trafiła do mnie w takim stanie. I to jest taka wada, uszczerbek, wyszczerbiony bok, biały, duży kawał na sześć, siedem, osiem milimetrów długości, który w mojej opinii dyskredytuje całkowicie tą kartę jako kartę o stanie Near Mint i nie ma żadnych szans, żeby jakikolwiek dobry grading uzyskać, jeżeli chciałbym tą kartę wysłać na przykład do oceny. Ale również wydaje mi się, że jak chciałbym tą kartę sprzedać za jakiekolwiek pieniądze zbliżone do tych, za które ją kupiłem, również nie będzie na to szans z takim uszkodzeniem. No i w związku z tym, że dostałem takiego babola, zaczęła się zabawa z pisaniem wiadomości do sprzedawcy, z przekomarzaniem się z tym sprzedawcą na temat tego, że ta karta nie jest near mint i udowadnianiem mu i przeszukiwaniem regulaminów cardmarket i wykłócaniem się z tym sprzedawcą. Na szczęście koniec końców, po użyciu kilku prostych technik negocjacyjnych doszliśmy do tego, że ja tą kartę odsyłam, że on mi zwróci pieniądze. Zeszło na to niestety kolejne dwa tygodnie, zanim w ogóle doszliśmy do tego, jak sprawę załatwimy. Następnie musiałem tą kartę odesłać, żeby nie zapłacić za to bardzo dużo pieniędzy. Wysłałem ją pocztą i dwa tygodnie trwało, zanim karta trafiła do sprzedawcy. I w momencie, jak nagrywam ten film, jesteśmy na etapie potwierdzania zwrotu pieniędzy z cardmarket. Więc nie dość, że karta nie trafiła do kolekcji, nie miałem się czym pochwalić, nie mogłem wam powiedzieć o tym w poprzednich filmach, co się dzieje, bo nie wiedziałem, jak ta sprawa się zakończy. To dodatkowo praktycznie sześć tygodni poszło na marne. I mówię o tym dlatego, że pytacie nieraz w komentarzach o to, jak to robię, żeby zamawiać karty nieco droższe i być pewnym tego, że one będą takiej jakości, że nie wtopimy, mówiąc krótko, tak? No, no nie macie. Jak widzicie, to jest taki przykład, że ja poświęciłem dużo czasu, że były zdjęcia tej karty, że były dobre opinie na temat sprzedawcy, a jednak ryzyko jest nawet w takich sytuacjach. Więc niech ten przykład posłuży jako inspiracja dla Was, a jeżeli rozglądalibyście się za taką kartą jak właśnie ten Pikachu i szukali ofert, które są near mint i, i nawet mają zdjęcia, no to od razu możemy zobaczyć, że kolejna oferta, która gdzieś jest tutaj dostępna od jakiegoś innego sprzedawcy, no to nie wygląda jak biały fragment związany z cięciem, tak jak tutaj na rogu. Już samo takie białe uszczerbienie na karcie może spowodować, że no ona kolekcjonersko traci na wartości, ale to, co tutaj widzicie, to jest coś, co ją dyskwalifikuje w moim mniemaniu. No i takie oferty jako Near Mint również znajdziecie na cardmarket. Dlatego wracam jeszcze raz do tego, co budziło no, trochę kontrowersji i takich podejrzliwych komentarzy u widzów poprzednich filmów, że ja się staram promować to, żeby robić deale ze znajomymi albo przynajmniej na żywo. Bo nie dość, że te karty, które dodałem do kolekcji, które wytradowałem na żywo, a nie przez internet, są bardzo dobrej jakości, bo mogłem je wziąć do ręki i pooglądać z każdej strony, to dodatkowo nie płaciłem za przesyłkę, a jeszcze udało się ze znajomym na przykład ponegocjować trochę, a on zaproponował mi po prostu dobre ceny. Załóżmy, że nawet ta karta, którą dostaniecie, nie będzie miała jakichś konkretnych uszkodzeń, ale na przykład będzie miała okropny, fatalny centering, taki, że nie tylko na gradowanie się nie nada, ale też no, prawie nikt nie będzie chciał się wymieniać albo tradować za taką kartę, która, której centering z punktu widzenia zasad na przykład portalu cardmarket nie dyskwalifikuje jej jako near mint, ale dyskwalifikuje tą kartę jako kartę, która no, wnosi dużo do waszej kolekcji. A jeżeli chodzi o to, jak się ma nasza kolekcja, w tym odcinku nie dodaję żadnej nowej karty, ale możemy sobie poobserwować to, jak zmieniły się ceny tych kart, które dodałem do kolekcji. I najbardziej chciałem zwrócić waszą uwagę na tę kartę promo Pikachu japońską, co do której też było dużo gorących komentarzy pod różnymi filmami. No i ja tą kartę kupiłem za sto dwadzieścia złotych. Ona bardzo szybko w ciągu trzech tygodni wzrosła do dwustu dwudziestu czterech złotych, więc byłem na potężnym plusie, o ponad sto złotych na plusie. Po czym sytuacja zaczęła się odwracać i w tym momencie jest to jedna z dwóch kart, których oferty na cardmarket są w cenach niższych niż ja tą kartę zakupiłem. Drugą taką jest oczywiście Charizard Lost Origin, który zakupiłem za osiemdziesiąt pięć złotych i w zasadzie kupiłem u szczytu i na ten moment cena tego Charizarda jest najniższa, odkąd zaczęliśmy naszą kolekcję. Jeżeli chodzi o dostęp do tego arkusza, żebyście sami sobie mogli pooglądać, to link jest w opisie pod filmem. Ja tutaj, jak wiecie, dodałem takie fajne mini wykresiki, które pokazują, jak zmieniają się ceny kart, ale też dodałem nową zakładkę, w której pokazuję, jak ta kolekcja rozwija się w czasie, gdzie jedna z linii to są pieniądze wydane, a tutaj jest wartość tej kolekcji. Jeżeli będziecie tworzyć własną wersję takiego arkusza, no to możecie w ten sposób sobie zobaczyć w czasie, jak wasza kolekcja rośnie na wartości albo spada, tak jak moja w tym wypadku. Ale to, że wartość tej kolekcji spadła od poprzedniego odcinka, to zupełnie nic nie znaczy, bo patrzymy tutaj długofalowo. To jest normalna rzecz, że ceny rosną i spadają. Październik był miesiącem, w którym ceny singli poszybowały w górę super szybko, tak szybko, że tak jak wspominałem w poprzednich filmach, prawdopodobnie, prawdopodobne było, że również e, szybko zaczną spadać. I no, to obserwujemy szczególnie właśnie na takiej karcie jak na przykład ten japoński Pikachu. Wszystkim widzom, którzy chcą jak najbardziej budżetowo powiększać swoją kolekcję, przypominam, że jesteśmy na progu premiery nowego dodatku Phantasmal Flames. Tam będziemy nie tylko skupiać się na Charizardzie i nowym boksie U P C, ale zachęcam Was do tego, żebyście poszukali turniejów prerelease w Waszej okolicy. Tak jak mówiłem w jednym z poprzednich filmów, to jest sposób na to, żeby dostać boostery z najnowszych dodatków w cenach w okolicach kilkunastu złotych. Jeżeli pójdziecie na prerelease, on będzie kosztował około stu trzydziestu złotych i prawdopodobnie Dostaniecie około sześciu, siedmiu, ośmiu boosterów w zależności od miejsca, do którego traficie. Jak wam dobrze pójdzie w, taki, w takim turnieju, a to naprawdę nie trzeba być dobrym graczem, żeby dobrze wam poszło na turnieju pre-release'owym. Możecie zgarnąć jeszcze dodatkowe nagrody, jakieś promki, karty z redraftu, więc pamiętajcie o tym, jak jeszcze się nie zapisaliście, to poszukajcie w waszej okolicy miejsc, w których rozgrywane są prerelease'y. To jest dobry sposób na to, żeby dodać do kolekcji karty warte dużo więcej niż wydaliście na całą zabawę i bardzo wam polecam, bo to jest aktualnie, wydaje mi się, najlepszy sposób na pozyskanie, na zakupienie taniutkich boosterów, no i największa szansa na to, żeby zdobyć dobre karty do kolekcji.